Żyjemy szybko, my, nasze dzieci, cały świat dookoła nas. Jeżeli zastanowimy się przez moment i przystaniemy przez moment w naszym życiu codziennym i w biznesie, wiemy, że trzeba zadbać o naszą planetę. Stąd pomysł na to, żebyśmy dzisiaj wszyscy przystanęli na moment i zastanowili się, co możemy zrobić, żeby ochronić nas, nasz biznes, żeby do tego biznesu wnieść wartości, które będą dobre i zrównoważone.
Notre objectif est d'éduquer les enfants à devenir des citoyens responsables face au problème du recyclage.
Próbowaliśmy się przez lata zastanowić, w jaki sposób zminimalizować wpływ naszych inwestycji na środowisko naturalne. Próbowaliśmy rozmaitych narzędzi i dzisiaj zmierzamy w kierunku, który możemy określić jako pasywne budownictwo, czyli takie, które w minimalnym, wręcz zerowym stopniu będzie wpływało na wszystko, co nas otacza.
Dzięki naszym produktom staramy się wpajać u dzieci ekologiczne postawy. Takie ekologiczne postawy wpojone już w najmłodszym wieku mają odzwierciedlenie w starszym życiu dzieci.
Często nie doceniamy roli, jaką każdy z nas może pełnić w dziedzinie ochrony środowiska. Gdybyśmy już dzisiaj przy dostępnych technologiach oświetleniowych włączyli się do akcji, to rocznie zaoszczędzilibyśmy ponad 120 miliardów euro wydawanych rocznie na energię elektryczną oraz zredukowalibyśmy emisję dwutlenku węgla do atmosfery o ponad 600 milionów ton.
Przełomowym momentem w historii zaangażowania na rzecz środowiska w mojej firmie i na pewno dla nas techników było pojawienie się w silnikach diesla filtra cząstek stałych FAP. Rozwiązanie to pozwoliło ograniczyć niemal do zera emisję brudnych zanieczyszczeń silnika diesla i co ważne, pokazało, jakie możliwości rozwoju są jeszcze przed tą jednostką.
Naszą ambicją jest dostarczanie naszym klientom usług opartych na innowacjach technologicznych oraz produktów przyjaznych środowisku dzięki zastosowaniu procesów recyklingowych.
Przewidujemy, że 30% energii elektrycznej, jaką będziemy wytwarzać, będzie pochodzić z odnawialnych źródeł energii. Pozwoli nam to jednocześnie zaoszczędzić około 18% emitowanego dwutlenku węgla.
Zainwestowaliśmy w autobusy, które mają bardzo niską emisję spalin, czyli praktycznie całość paliwa dostarczanego do silników jest wykorzystywana bardzo efektywnie.
À quantité de combustible identique, il permet de tirer deux fois plus d'énergie de ce combustible pour produire donc l'électricité et la chaleur que nous produisons.
Zaproponowaliśmy pomoc doktorantów projektu Bioenergia dla Regionu, zintegrowany program rozwoju doktorantów, którzy to pomogli wójtowi w stworzeniu koncepcji takiej hybrydowej elektrociepłowni.
Warto postawić na edukację najemców.
Technologie zielonego budownictwa na pewno będą się rozwijać, ale w ślad za tym musi też iść rozwój świadomości ekologicznej użytkowników tych budynków.
Pokazaliśmy, jak podczas rewitalizacji budynków zabytkowych można je wyposażyć w najnowocześniejsze technologie, w nowoczesne systemy zarządzania budynkiem. Zrobiliśmy to w celu bycia energooszczędnym, w celu bycia przyjaznym środowisku.
Chcemy rozwijać nasze miasto w taki sposób, aby respektować zasoby naturalne, którymi dysponujemy.
Il y a une réelle prise de conscience de ces dépenses et une volonté de trouver des compensations à ces dépenses par des actions. Et les actions sont de soutenir des fondations.
Jestem pomysłodawcą projektu Spółdzielnia Mam, w którym pomagamy 15 młodym, samotnym, bezrobotnym mamom z okolic Warszawy w powrocie na rynek pracy. Środki finansowe zdobyłam z fundacji mojej firmy, z fundacji korporacyjnej.
Notre entreprise est leader du marché en matière de développement durable et a mis en place une véritable stratégie. Nous devons nous adapter en permanence et progresser en rythme avec tous nos partenaires. C'est à ce prix que le développement durable devient un avantage compétitif et contribue à la création de valeur de l'entreprise.
Nasz bank oprócz czynników czysto ekonomicznych bierze pod uwagę w swoim działaniu również aspekty społeczne, aspekty środowiska, aspekty naszych pracowników.
Donc je dirais, ça devient un rôle moral que de dire ne détruisons pas un élément essentiel de la vie, mais par notre capacité à gérer, à développer des solutions techniques, mettons-les en œuvre le plus économiquement possible, de façon à insérer notre activité dans un cadre tout à fait naturel et humain.
Myślę, że rozsądek, racjonalność i refleksja na temat tego, co robimy, będzie jeszcze bardziej niezbędnym elementem każdego procesu decyzyjnego w naszych firmach. I to, co my proponujemy, to zaproszenie wszystkich innych firm do tak zwanego odpowiedzialnego biznesu.
Le monde de l'entreprise change. De nouvelles pratiques, de nouvelles attitudes par rapport aux ressources naturelles, par rapport à l'organisation du travail, s'imposent tous les jours chez nos partenaires. Il est bon de le savoir et de le faire savoir.